Rozdział siódmy. Muszkieterowie u siebie. D'Artagnan, wyszedłszy z Luwru, zasięgnął rady przyjaciół, jaki użytek powinien by zrobić z pozostałej dla niego części czterdziestu pistolów. Atos radził mu, aby wyprawił ucztę w gospodzie Pomme de Pin, Portos, aby przyjął lokaja, Aramis zaś, aby postarał się o milutką kochankę. Tegoż dnia jeszcze odbyła się uczta, a lokaj już usługiwał do stołu. Potrawy dysponował Atos, lokaja Portos nastręczył. Był nim Pikardyjczyk, najęty na poczekaniu przez pełnego próżności muszkietera, który zdybał go na moście de la Tournelle, jak zabawiał się robieniem kółek na wodzie, plując na jej powierzchnię. Portos utrzymywał, iż takie zajęcie dowodzi umysłu zastanawiającego się, rozważnego i sprowadził go bez żadnej innej rekomendacji. Wspaniała postać szlachcica, który, jak się zdawało lokajowi, przyjął go dla siebie, mocno zachęciła Plancheta, tak się nazywał Pikardyjczyk, lekkiego wszakże doznał rozczarowania, gdy ujrzał, że miejsce zajęte już było przy szlachcicu przez innego sługusa, nazwiskiem Mousqueton, i gdy Portos dał mu do zrozumienia, że jakkolwiek dom swój prowadzi na wielką skalę, nie potrzebuje dla siebie dwóch służących, a dla niego jest służba u D'Artagnana, rad nie rad tę służbę jednak przyjął. Wszelako gdy usługiwał przy obiedzie, który pan jego wydawał, i zobaczył, jak ten przy płaceniu złotem sypie z kieszeni, uwierzył, że ma już los zapewniony i dziękował niebu, że dostał się do takiego krezusa. W tem przekonaniu trwał aż do końca uczty, której resztkami wynagrodził sobie długą i przymusową wstrzemięźliwość. Gdy jednak wieczorem przyszło mu posłać łóżko dla swego pana, pierzchły złudzenia Plancheta. Jedynym sprzętem w mieszkaniu było łóżko. Apartament zaś składał się z pokoju sypialnego i przedpokoju. W tym ostatnim położył się Planchet na kołdrze wyciągniętej z łóżka D'Artagnana, bez której biedny pan jego musiał się odtąd obchodzić. Co do Atosa, miał on pachołka, którego sam wykształcił do usług w sposób sobie właściwy, a zwał się on Grimaud. Atos był zwykle milczący, w najściślejszej żył przyjaźni z kolegami swymi, Portosem i Aramisem, a od lat sześciu blisko widzieli często uśmiech na jego ustach, lecz śmiechu nie słyszeli nigdy. Mowa jego była zwięzła i jasna, wyrażająca to tylko, co chciał powiedzieć, ale nigdy więcej, bez żadnych ubarwień, omówień ani przenośni. Chociaż miał zaledwie trzydzieści lat i piękny był umysłem i ciałem, nikt nigdy nie słyszał, aby miał kiedykolwiek kochankę. O kobietach nie mówił nigdy. Nie przeszkadzał gawędom o nich w swej obecności, łatwo jednak było spostrzec, że ten rodzaj rozmowy nie podoba mu się wcale i jeżeli wtrącił słówko, to pełne goryczy i zniechęcenia. Ta skrytość, dzikość i milczenie czyniły go starcem nieledwie.
A żeby też nie uchybić swoim zwyczajom, nauczył Grimauda spełniać rozkazy za najmniejszym jego gestem lub ust poruszeniem. Mówił do niego, lecz tylko w wyjątkowych okolicznościach. Grimaud, który bał się pana jak ognia, pomimo szczerego przywiązania do jego osoby i czci, nieraz sądząc, że jak najlepiej życzenia jego rozumie, pędził za rozkazem, spełniając go wprost przeciwnie. Wtedy Atos wzruszał ramionami i bez gniewu brał się do ćwiczenia Grimaud. W tych razach język mu się trochę rozwiązywał. Portos, jak można było zauważyć, miał usposobienie zupełnie odmienne i nie tylko mówił dużo, ale i głośno. A oddajmy mu tę sprawiedliwość, że nie obchodziło go wcale, czy go kto słucha, czy nie. Paplanie sprawiało mu samo przez się przyjemność i z upodobaniem sam siebie słuchał. Rozprawiał o wszystkiem z wyjątkiem nauk, objawiając do nich zaszczepioną od dzieciństwa, jak mówił, nienawiść, którą żywił także i do uczonych. Powierzchowność jego nie dorównywała w dystynkcji Atosowi i w początkach znajomości poczucie własnej niższości często czyniło go niesprawiedliwym względem tego szlachcica, którego następnie przewyższyć usiłował świetnością ubioru. Lecz Atos w prostym kaftanie muszkieterskim z odrzuconą w tył głową i nogą wyciągniętą naprzód w jednej chwili zabierał przynależne mu miejsce na drugi plan, usuwając nadętego Portosa. Pocieszał się on jednak, napełniając przedpokój pana de Treville i koszary Luwru rozgłosem swoich miłosnych awantur, o jakich Atos nie mówił nigdy. Teraz Portos, przerzuciwszy się od mieszczanki do baronowej, już chwalił się księżną cudzoziemską, która mu jakoby bezgraniczne okazywała względy. Przysłowie stare mówi, jaki pan, taki sługa. Przejdźmy więc od pachołka Atosa do lokaja Portosa, od Grimauda do Mousquetona. Był to Normandczyk, który z Bonifacego przechrzczony został przez pana swego na Mosketona dla lepiej brzmiącego imienia. Przyjął on u Portosa służbę z warunkiem, że dostanie tylko mieszkanie i będzie ubierany wspaniale. Dla siebie zaś wyłącznie żądał dwóch godzin dziennie, które poświęcał tajemniczemu przemysłowi, mającemu służyć na inne jego potrzeby. Portos przyjął warunek jako nader dogodny dla siebie. Kazał mu sporządzić nowe ubranie ze swoich starych kaftanów i nicowanych płaszczów, a dzięki sprytnemu krawcowi, który z łachmanów tych nowe rzeczy robił i miał żonę, dla której podobno Portos pozbywał się arystokratycznych nawyknień, Mousqueton przy boku swego pana wyglądał wcale pokaźnie. Co do Aramisa, którego charakter przedstawiliśmy dostatecznie, a z biegiem wypadków poznamy go, jak i jego kolegów jeszcze lepiej, służący jego zwał się Bazin.
Dzięki nadziei, z jaką pan jego nie rozstawał się nigdy, iż zostanie księdzem, nosił się zawsze czarno, jak przystało na domownika osoby duchownej. Był to Berryjczyk, trzydziestopięcioletni, łagodny, cichy, tłuściutki, spędzający wolne chwile na czytaniu ksiąg świętych, dostarczanych mu przez pana i sumiennie zjadający dwa obiady zamiast jednego, składające się z niewielu, lecz obfitych potraw. Zresztą na wszystko ślepy, głuchy i wierności wypróbowanej. Gdyśmy poznali powierzchownie przynajmniej panów i sługi, przejdźmy do mieszkań przez nich zajmowanych. Atos mieszkał przy ulicy Ferron w pobliżu Luksemburgu. Apartament jego składał się z dwóch pokoików schludnie urządzonych, w domu meblowanym, którego właścicielka, dość młoda i jeszcze piękna, nadaremnie słodkie oczy robiła do lokatora. Kilka zabytków świetnej przeszłości świeciło na ścianach tego skromnego mieszkanka. Szpada na przykład złotem i srebrem bogato nabijana, kształtem sięgająca epoki Franciszka Pierwszego, a rękojeść sama bogato perłami i drogimi kamieniami wysadzana mogła mieć wartość dwustu pistolów co najmniej. Jednakże Atos broni tej nigdy zastawić ani sprzedać nie chciał, nawet w najkrytyczniejszych chwilach życia. Na szpadę tę Portos przez długi czas łykał ślinkę, marzył o posiadaniu jej choćby kosztem dziesięciu lat życia. Pewnego razu, gdy miał schadzkę z jakąś księżną, zaproponował Atosowi, aby mu jej pożyczył. Ten, nie mówiąc nic, wypróżnił swe kieszenie, zebrał wszystkie kosztowności, woreczki, spinki i złote łańcuszki i ofiarował Portosowi, ale szpada, rzekł, przymocowana jest do miejsca i ruszona z niego nie będzie, dopóki pan jej mieszkania tego nie opuści. Prócz szpady był tam jeszcze wizerunek przedstawiający wielkiego pana z czasów Henryka trzeciego, ubranego wytwornie z orderem Świętego Ducha na piersiach. Wizerunek ten miał z Atosem pewne podobieństwo rysów, podobieństwo rodzinne, które zdradzało, że ten wielki pan, kawaler orderu króla, był jego przodkiem. Na koniec skrzyneczka przepysznej roboty jubilerskiej z tymi samymi, co szpada i portret herbami, zdobiła środek gzymsu kominka, stanowiąc rażący kontrast z innymi ozdobami. Atos nie rozstawał się z kluczykiem od niej. Razu pewnego otworzył ją w obecności Portosa, a ten zobaczył wtedy, że skrzyneczka owa zawiera listy i dokumenty jedynie, listy miłosne i papiery familijne zapewne. Portos zajmował apartament obszerny i nader wspaniale wyglądający przy ulicy de Vieux-Colombier. Ile razy przechodził z przyjaciółmi pod swemi oknami, gdzie Mousqueton w liberii jednym z nich wyglądał, Portos podnosił w górę głowę i rękę, mówiąc: oto moje mieszkanie. Lecz zastać go w domu nigdy nie było można, nikogo nie zapraszał i nikt nie miał pojęcia, ile zawierała bogactw rzeczywistych ta pozorna wspaniałość.
Aramis znowu zajmował mieszkanko małe, składające się z buduaru, sali jadalnej i sypialni, która, jak i inne pokoje, znajdowała się na parterze i wychodziła na ogródek świeży, zielony, cienisty i nieprzenikniony dla oczu sąsiadów. O D'Artagnanie wiemy już, jak mieszkał, a z pachołkiem jego jegomości panem Planchet zawarliśmy także znajomość. D'Artagnan, strasznie ciekawy z natury, jak wszyscy ludzie do intrygi zdolni, dokładał wszelkich usiłowań, by zbadać, czem są w rzeczywistości Athos, Portos i Aramis. Pod pseudonimami temi bowiem każdy z nich ukrywał nazwisko szlacheckie, szczególniej Athos, od którego czuć było wielkiego pana. Zwrócił się tedy do Portosa z pytaniem o Athosa i Aramisa, Aramisa zaś o Portosa zagadnął. Nieszczęściem Portos nic pewnego nie wiedział o życiu milczącego towarzysza. Mówiono, iż nieszczęśliwym był srodze w sprawach miłosnych i że zdrada okrutna na zawsze zatruła mu życie. Jaka była ta zdrada? Nikt o tem nie wiedział. Co do Portosa, z wyjątkiem nazwiska, które tylko panu de Treville było wiadome, tak samo jak i dwóch pierwszych, życie jego łatwe było do poznania. Próżny i papla jak szkło przejrzeć go było można. Badacz mógł tylko zostać zbity z tropu, gdyby wierzył wszystkim jego przechwałkom. Aramis znowu, wyglądający jakby nic skrytego nie miał, był przeciwnie chłopcem na wskroś tajemnicami przesiąkłym. Zbywał półsłówkami zapytania o innych, a wymijał te, które się do niego stosowały. Pewnego razu D'Artagnan po długich wypytywaniach o Portosa, dowiedziawszy się o pogłosce obiegającej co do miłosnych awantur muszkietera z jakąś księżną, zechciał się dowiedzieć o podobnych sprawkach Aramisa. A ty, drogi kolego, rzekł doń, co ty mówisz o tych baronowych hrabinach, księżniczkach? Przepraszam, przerwał mu Aramis. Mówiłem, bo sam Portos to mówił, roztrąbił już wszystkie te piękne rzeczy przed wszystkimi i przede mną. Lecz wierzaj mi, drogi panie D'Artagnan, że gdybym słyszał to z innego źródła lub choćby sam on mi się zwierzył, nie byłoby spowiednika dyskretniejszego ode mnie. Nie wątpię, odparł D'Artagnan. Zdaje mi się jednak ostatecznie, że sam także dość oswojony jesteś z herbami, o czym świadczy owa chusteczka haftowa, na której zawdzięczam zaszczyt znajomości z tobą. Tym razem nie rozgniewał się Aramis, przybrał tylko minkę jak najskromniejszą. Mój drogi, nie zapominaj, że mam zamiar wstąpić do stanu duchownego i że unikam wszelkiej światowości. Chusteczka, którą widziałeś, nie była mi powierzona, lecz zapomniana została u mnie przez jednego z moich przyjaciół. Zmuszony byłem zabrać ją, aby nie skompromitować jego i damy, którą kocha. Co do mnie, nie mam i nie chcę mieć kochanki, za przykładem Athosa, który tak samo jak ja postępuje. Lecz cóż u diabła, księdzem nie jesteś, skoro jesteś muszkieterem.
Muszkieterem tymczasowym, mój drogi, jak mówi pan kardynał, muszkieterem wbrew woli mojej, a w sercu jestem sługą kościoła, wierzaj mi. Atos i Portos wpakowali mnie tu, aby mnie zająć, bo w chwili wyrzeczenia się ślubów miałem nieporozumienie maleńkie z... Lecz ciebie to nie obchodzi wcale i czas ci tylko zabieram. Bynajmniej przeciwnie, to mnie zajmuje mocno, a na teraz nie mam nic, a nic do roboty. Tak, ale ja muszę odmówić z brewiarza modlitwy, odrzekł Aramis. Potem kilka wierszy ułożyć na żądanie pani d'Aquillon, a następnie pójść na ulicę Świętego Honorego, aby kupić różu dla pani de Chevreuse. Widzisz więc, drogi przyjacielu, że jeżeli tobie nie pilno, mnie się bardzo śpieszy. Uścisnął z czułością rękę przyjaciela i wyszedł. Daremnie trudził się D'Artagnan, aby się czegoś więcej dowiedzieć o trzech swoich nowych znajomych. Postanowił zatem uwierzyć na razie w to, co o ich przeszłości mówiono, spodziewając się pewniejszych i szczegółowszych odkryć w przyszłości. Tymczasem Atosa uważał za Achillesa, Portos był w wyobraźni jego Ajaksem, Aramis zaś Józefem biblijnym. Zresztą życie młodzieńców wesoło płynęło. Atos grywał, lecz zawsze nieszczęśliwie, ale grosza jednego nie pożyczał od przyjaciół, choć kieszeń jego nieustannie była na ich usługi. A gdy zdarzyło mu się grać na słowo, budził wierzyciela swego o szóstej z rana, aby wczorajszy dług mu zapłacić. Na Portosa przychodziły chwile burzliwe. Wówczas, jeżeli wygrywał, stawał się nieustraszony i wspaniały, a gdy szczęście go zawiodło, znikał bez śladu na dni kilka, po czym zjawiał się znowu z twarzą wymizerowaną i wydłużonym nosem, ale z kieszeniami pełnymi pieniędzy. Aramis nie grywał nigdy. Był z niego muszkieter nieszczególny i współbiesiadnik najmniej wesoły pod słońcem. Zawsze miał jakąś pracę lub zajęcie. Czasami w połowie obiadu, gdy każdy podochocony winem i podniecony rozmową liczył, że dwie lub trzy godziny zostanie jeszcze u stołu, Aramis spoglądał na zegarek, wstawał z wdzięcznym uśmiechem i żegnał towarzystwo, aby pójść, jak mówił, na naradę z pewnym kazuistą, z którym miał się spotkać. Innym razem znowu powracał do siebie, aby pisać rozprawę i prosił przyjaciół, by mu nie przeszkadzali. Atos uśmiechał się na to z czarującym wyrazem melancholii, tak przypadającym do jego szlachetnego oblicza, a Portos pociągał z kieliszka, klnąc się, że Aramis niczem innym nie będzie niż prostym plebanem wiejskim. Planchet, pachołek D'Artagnana, ze spokojem znosił swoje położenie. Dostawał trzydzieści su dziennie i przez miesiąc cały wracał do domu wesoły jak czyżyk i uległy dla swego pana. Kiedy jednak wiatr przeciwny począł dąć na ognisko domowe przy ulicy Grabarzy, czyli gdy czterdzieści pistolów króla Ludwika trzynastego zostały prawie zjedzone, Począł tak jęczeć i skarżyć się, że o nudności przyprawiał Atosa, Portosa oburzył, a u Aramisa wywołał uśmiech wzgardliwego politowania. Atos radził D'Artagnanowi, aby tego gbura odprawił. Portos nalegał, aby przedtem oćwiczył. Aramis dowodził, że pan od sługi swego tylko uprzejmości wymagać powinien. Łatwo wam to mówić, odparł D'Artagnan. Tobie, Atosie, który na migi rozumiesz się z Grimaudem, gadać mu zabraniasz, więc i złego słowa nie usłyszysz. Łatwo tobie, Portosie, bo prowadzisz życie świetne i dlatego bóstwem jesteś dla swego masketona. Aramis znowu zatopiony zawsze w studiach teologicznych natchnął głęboką czcią sługę swego Bazin, człowieka łagodnego i pobożnego. Ja, który nie jestem ani muszkieterem, ani gwardzistą, cóż pocznę, by natchnąć przywiązaniem albo przejąć grozą lub szacunkiem mojego Plancheta? Rzecz to niemałej wagi, odpowiedzieli trzej przyjaciele. Z lokajami tak samo jak z kobietami od razu należy postawić ich na tej stopie, na jakiej pozostać powinni. Musisz się więc zastanowić. D'Artagnan zastanowił się i postanowił wygrzmocić Plancheta na zapas, co wykonane zostało sumiennie jak wszystko, co spełnić zamierzał. Wreszcie, kiedy go już należycie oćwiczył, zabronił mu służbę opuszczać bez pozwolenia. Bo, dodał D'Artagnan, przyszłość zawieść mnie nie może, oczekuję niechybnie lepszych czasów dla siebie. Jeżeli więc zostaniesz przy mnie, los twój jest zapewniony, a zanadto dobrym panem jestem, abym ci miał w tem przeszkodzić, dając ci żądaną odprawę. Ten sposób postępowania wzbudził w muszkieterach wielki szacunek dla dyplomacji D'Artagnana. Ze swej strony i Planchet uczuł się przejęty uwielbieniem i o rozstaniu nie było już mowy. Pożycie czterech młodzieńców stało się wspólnym. D'Artagnan, jako przybysz z dalekiej prowincji, wrażliwy jak zwykle natury młode i żywe, przyswoił sobie prędko nawyknienia nowego otoczenia. Wstawano o godzinie ósmej w zimie, o szóstej latem i udawano się po zlecenia na dzień bieżący oraz po nowiny do pana de Treville. Jakkolwiek D'Artagnan nie był muszkieterem, pełnił jednak służbę z gorliwością godną uznania. Zawsze był na warcie, bo nie odstępował nigdy tego z trzech przyjaciół, który ją odbywał. Znano go w pałacu muszkieterów i uważano za dobrego kolegę. Pan de Treville, który go na pierwszy rzut oka ocenił, prawdziwie przywiązał się do niego i nie przestawał polecać królowi. Trzej muszkieterowie kochali też bardzo młodego towarzysza. Przyjaźń łącząca tych czterech ludzi sprawiała, iż musieli widywać się trzy lub cztery razy dziennie, czy to chodziło o pojedynek, czy o inną sprawę, czy o jaką przyjemność. Dość, że widziano ich goniących siebie jak cienie i spotykano odwiedzających się ustawicznie w drodze z Luksemburga na plac Świętego Sulpicjusza, to znowu z ulicy de Vieux-Colombier do Luksemburga. Tymczasem pan de Treville nie zaniedbywał przyrzeczeń.
Pewnego pięknego poranku król wydał rozkaz panu des Essarts przyjęcia D'Artagnana jako kadeta do swojej kompanii. Biedak, wzdychając, przywdział mundur kadecki, który rad był kosztem dziesięciu choćby lat życia zamienić na kaftan muszkieterski. Pan de Treville przyrzekł mu tę łaskę, lecz dopiero po dwóch latach nowicjatu, który mógłby być skrócony wreszcie, gdyby się nadarzyła D'Artagnanowi sposobność oddania jakiej przysługi królowi lub spełnienia jakiego świetnego czynu. Wysłuchawszy tej obietnicy, oddalił się i nazajutrz rozpoczął swoją służbę. Odtąd przyszła kolej na Athosa, Portosa i Aramisa odbywać wartę z D'Artagnanem za każdym razem, kiedy był na nią przeznaczony. W ten sposób kompania pana des Essarts zamiast jednego zyskała czterech ludzi.
Zapraszam do subskrypcji kanału Nasze Czytanie kropka P L.